Co tak błyszczy? Co tak świeci? Ach, to wy, jak widzę, siedzą tu same czyste i zdrowe dzieci. Muszę się wam przyznać, lubię świeże powietrze i spacer po dworze. Jeszcze do tego zdrowe jedzonko. I na pewno, aby być zdrowym, to pomoże. Zresztą o zdrowiu można mówić wiele. Jednym słowem, zdrowy duch w zdrowym ciele. Jeśli zdrowo żyć pragniecie, zastanówcie się, co jecie. Ach, co tam mówić, sami wiecie, co to jest zdrowe odżywianie. A ja wam chciałam zadać takie proste pytanie. Chyba za bardzo się rozgadałam, a na herbatkę malinową do babci wpaść obiecałam.
W las kapturka i kapturka sprytnie z mylem. Moją lalkę złapie mamkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk. Moim wnukom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy.
Taki ze mnie wilk. Co tak błyszczy? Co tak świeci? Już myślałem, że nawijać mi przestanie. Wstrętne mydło czuję nosem. Zaraz chyba się otruję. Nasuszone pająki i pieczone mrówki. Biorę nogi za nos i uciekam. Za pagórek w ciemny las. O, ja biedny, nieszczęśliwy. Za dużo słodyczy. Teraz w zębie mucha bzyczy. Pójdę do dentystki albo fluorystki. O.
Idą sobie trzy krasnale, hopsa sa, hopsa sa. Jeden duży, drugi mały, a trzeciego nie ma wcale. La, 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 la.
Jak to nie ma? Cóż to znaczy? Choć najmniejszy ze mnie malec, to nie można przecież mówić, Że mnie tutaj nie ma wcale. Tu dwie rączki, tu dwie nóżki, tutaj główka, choć malutka. No i brzuszek całkiem duży, jak na brzuszek krasnoludka. Czapkę także mam wspaniałą, czerwoniutką niby maczek. Butki dwa z pomponikami, a do tego zgrabny fraczek.
Rzeczywiście, prawdę mówi. Choć malutki jest jak palec, choć go trudno zauważyć, czapkę widać doskonale. Idą sobie trzy krasnale. Hopsa sa, hopsa sa. Jeden duży, drugi mały, a trzeciego nie ma wcale. A ten trzeci, choć najmniejszy, ma kubraczek najzgrabniejszy. A do tego, jak wieść niesie, najpiękniejszą czapkę w lesie. Ile tu jest dzieci, naprawdę. Chyba wszyscy umią tańczyć krasnoludki, tak?
Umiecie tańczyć?
No to wstajemy, kochani, wstajemy!
Wstajemy wszyscy. Dziękujemy. A teraz siadamy. O! Ząb boli.
Ma na sobie biały fartuch. Oj, z tą panią nie ma żartu. Ma przy sobie szczypce kleszcze, ledwie siądziesz na fotelu, już się pocisz i masz dreszcze.
A można było tego uniknąć.
Uuu.
Jestem sobie czarownica. Zna mnie cała okolica. Gdy me imię wymawiają, drzwi i okna zamykają. Portkami trzęsą ze strachu. Od piwnicy aż do dachu. Uuu, ale o tym powiem potem. Uhuhu.
Co tak pani marszczy brwi? Proszę siadać tu na fotel.
O, proszę, proszę.
Pani chyba ze mnie drwi. Baba Jaga na fotelu? A niech mnie usmażą w kotle! W domu czy też na weselu zawsze siedzę na swej miotle.
Lecz czy kogo zęby bolą, ucznia albo uczennicę, czy też panią czarownicę, każdy pacjent chce czy nie, musi tutaj słuchać mnie. A wracając zaś do rzeczy, ja tu mam uwagi co do pani Baby Jagi. Przed wizytą u dentysty ząbek w ząbek ma być czysty.
Co dzień myję przed dwunastą, łysą szczotką, czarną pastą. Płuczę wodą z kroplą trutki, aby oddech mieć świeżutki.
Czuję już, zanim nos mi pęknie z trzaskiem, muszę prędko włożyć maskę. Potem wziąć do ręki kleszcze.
O nie, będę wrzeszcze!
Jak się boi czarownica!
Dziura w zębie jak piwnica. Twarz napełkła, twarz jak bania. Nie oberwie się bez rwania.
Ząb utracić? Żadna radość, gdy w dodatku jest jedyny. Och, ulituj się, dentystko, ten ząb to jest dla mnie wszystko. Ja tym zębem od stuleci, kiedy bajka straszy dzieci. Gdy go pani wyrwie z pyska, będą ze mnie drwić dzieciska.
Kiedy pani wyrwie ze mnie z pyska, będą ze mnie kpić dzieciska.
Będą.
Cicho tam za oknem, bo jak chwycę za wiertło, niechże pani już nie zrzędzi, przystępuję do oględzin.
O, cicho, cicho.
Brak higieny, czarownico, zawsze kończy się próchnicą.
Trzeba, wiedźmo, ząb wyleczyć. Zaczynamy borowanie. A co pani zwykle jada? Nie rozumiem, na co liczy ten, kto tyle je słodyczy.
A wracając, a wracając do jedzenia, też mam coś do powiedzenia. Pani spija z Małgosią. Tfu sezamki, tfu gumisie, wiedźmy tego wprost nie znoszą. Oto co mam w jadłospisie. Kluchy z ropuchy, bliny z pajęczyny, stos naleśników z korników, gar żuru ze szczurów i od rana do wieczora surówkę z muchomora. Człowiek by tylko wciąż jadł i jadł.
Już wystarczy, moje słodko. Reszty potraw nie wymieniaj, bo aż mdli mnie z obrzydzenia. A wracając zaś do rzeczy, nie czas teraz na gadanie. Trzeba, wiedźmo, ząb wyleczyć. Zaczynamy borowanie.
Najpierw w górę, potem w głąb czarownicy czyści ząb.
Gwałtu rety, co się dzieje?
Co się dzieje?
Babie Jadze ząb jaśnieje.
Babie Jadze ząb jaśnieje.
No, gotowe. Wyjmij księgę i zanotuj. Jeśli nie chcesz mieć kłopotów, przez rok cały w skwar czy w ziąb, zawsze musisz myć swój ząb.
Co się dzieje? Co u licha? Czyżby się mnie już nie bały? Dla mnie wstyd to i zniewaga. A może mnie nie poznały? To ja jestem Baba Jaga.
Ząb masz czysty, ząb masz zdrowy, od dzisiaj styl życia nowy.
Jak mawiała ciotka Hiena, najważniejsza jest higiena. Gdy na was patrzę, za oczu mym błyska. Jednak lubię was, kochane dzieciska. Dobry humor dzisiaj miewam i piosenkę wam zaśpiewam. A wy śpiewajcie z nami.
Zaśpiewamy razem. I śpiewamy.
Dajcie!
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, O, o, o. Zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o.
Mroczek, nie kurek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mroczek, nie kurek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak.
Wiesz, babcia do mnie dzwoniła z Gajowy. Dzwonił do mnie z wieczora, że babcia coś chora.
Ojej.
Trzeba iść do dentysty, do apteki po lekarstwa. A ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kury na jajka nasadzić, świnie nakarmić, krowy napoić. Zapakuję ci trochę kalorycznego jedzenia, bo jak wiesz, nasza babcia choć leciwa, na jedzenie zrobiła się niesamowicie chciwa. Gajowy mówił, że całą lodówkę wyczyściła. Co ona z tym jedzeniem zrobiła?
To włóż do koszyka, mamuś kochana. Chipsy, golonka, boczek wędzony, smalec. Bo babcia mówiła, gdy byłam ostatnio, że jeść może o każdej porze. I nieważne, czy to obiad, czy kolacja, ale najważniejsze jaka racja.
No dobrze, dziecko, już tyle nie gadaj. Bierz koszyk i do babci spadaj.
Mamo, a przestroga?
Kochanie, jaka przestroga. Przed tobą długa droga.
W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psucę, nie kłamię, a mam siedem lat. Jestem boski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat, bo biegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony
Trochę i ruszam w dalszą drogę.
Witajcie, kochane dzieci. Ja jestem niedźwiadkiem i zapraszam was do wspólnego tańca. Wstańcie, zatańczycie ze mną.
Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągle nóżką. Prawa łapka, lewa łapka, ja jestem niedźwiadek. Prawa nóżka, lewa nóżka, a to jest mój zadek. Kocham miodek, lubię miodek i kradnę go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągle nóżką. Prawa łapka, lewa łapka, ja jestem niedźwiadek. Prawa nóżka, lewa nóżka, a to jest mój zadek. Kocham miodek, lubię miodek i kradnę go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągle nóżką.
Witam, witam! Słyszałem, że twa babcia chora.
Oj, ciężko chora.
Ponoć wezwała leśnego doktora.
Tak, tak.
Widziałem się z nim, ale nie zdradził, co babci dolega. Czerwony kapturku, słyszysz, jak dziwnie zaszumiały drzewa?
Oj, słyszę.
I ptak już nie śpiewa.
Oj, tak.
No, na to już czas. I daję murka w las.
Witam cię niecierpliwie, czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i pazurków.
Mówisz ząbków i pazurków?
A o co ci chodzi?
Szarujesz się i myjesz czasem?
Nie myję się i nie szoruję od dziesięciu lat. To z tego, że mam trochę brudne ręce i szyję.
Trochę. Akurat.
A co?